Popatrzcie. Jak chcecie, żeby pociąg był towarowy, to włączcie do punktu A. Jak chcecie, żeby pociąg był wiecie jaki? Osobowy, to podłączcie do punktu B. Ja wybieram osobowy i podłączam do punktu B. Teraz co najważniejsze, wkładamy silniczek. Tylko poczekajcie na chwilkę. Teraz posłuchajcie, wkładam silniczek. O, w taki sposób. Potem wam pokażę, że jak uruchomić za pomocą pilota. Za pomocą pilota uruchomimy tak. Mamy dwa przyciski jednocześnie. A teraz popatrzcie, co najlepsze. Lego pociąg jedzie. Proszę skierować kamerę na Lego pociąg.
Dobrze.
Coś muszę zobaczyć tylko.
Dobrze.
Czy się wykoleiło? Czy nie?
I co o tym sądzisz?
O! Wykoleiło się, jasne. I jeszcze zobaczmy. Jedzie. Brum, brum, brum. Jedzie. Tak.
Może pokażemy, jak jedzie do tyłu.
Zaraz wam pokażemy, jak jedzie do tyłu. Tak jedzie do tyłu.
Jak to zrobić na pilocie, żeby jechał do tyłu? Ja do przodu. To czerwony do czego służy?
Do czerwony służy do hamulców.
Aha.
Plusem podwyżamy prędkość, minusem podniżamy prędkość. I jak zahamujesz minusem, to możecie zobaczyć, jakie jest fajne cudo. Jedzie do tyłu pociąg. I nasz filmik dobiegł końca. Na razie. Pa, pa.